Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale portalu WavePC. Oto bohater dzisiejszego filmu, obudowa Sharkoon TG4. Zapraszam na film. Sharkoon TG4 przede wszystkim to obudowa typu MIDI Tower wspierająca płyty główne w rozmiarze maksymalnie ATX, wyposażona w dwa panele szklane. Cena tej obudowy, co z pewnością chcielibyście znać od razu na początku tego filmu, w zależności od sklepu oscyluje w granicach mniej więcej 250-250 kilku złotych. Co do podstawowej specyfikacji technicznej, o tym już po części wspomniałem. Mamy tutaj wsparcie dla płyt głównych maksymalnie w rozmiarze ATX. Mamy instalowany na dole zasilacz, nie ma tutaj żadnej piwnicy. Wsparcie dla dysków mamy następujące: do 4 dysków 2,5 calowych, między innymi tutaj w miejscu obok płyty głównej, oraz maksymalnie zainstalujemy tutaj dwa dyski 3,5 calowe, między innymi właśnie tutaj na dole, też tak jakby obok zasilacza. Co do wentylatorów, tutaj należy producenta pochwalić za fabryczne wyposażenie, ponieważ, jak zresztą sama nazwa wskazuje, w TG4 RGB posiada na stoku już wentylatory w ilości aż 4 sztuk, 3 120 na froncie i jedna 120 z tyłu. Bardzo ładne wentylatory, jak chodzi o design, wyposażone oczywiście w podświetlenie RGB. I tutaj na moment się już zatrzymam. Sterować podświetlenie możemy na dwa sposoby. Albo za pomocą płyty głównej, ale wtedy nie możemy sterować sobie podświetleniem manualnie zamiast przycisku reset, albo właśnie podłączając przewód od resetu, czyli wtedy nie mamy możliwości resetem zresetowania komputera, bezpośrednio do kontrolera i wtedy, ja już tutaj sobie go wychwycę, możemy sterować podświetleniem RGB. Oczywiście tych motywów do wyboru mamy kilka, możemy również podświetlenie całkowicie wyłączyć albo ustawić jakiś stały, wybrany przez nas kolor. Co do wsparcia dla kart graficznych, tutaj będą maksymalnie akceleratory o długości 37,5 cm, a chłodzenia do wysokości 160 mm, czyli 16 cm. Miejsca na aranżację okablowania niestety jest mało i tutaj trzeba troszeczkę czasu poświęcić na to, żeby te kable sensownie poukładać. Miejsca na przepust 8-pinowy, żeby ten przewód przeciągnąć, też jest mało i należy to zrobić przed instalacją płyty głównej, bo inaczej będziecie mieli realny problem, żeby sobie przewód dedykowanym otworem przeciągnąć. Jak chodzi o pozostałe otwory do aranżacji okablowania, te są wystarczająco duże, uważam, że w dobrym miejscu, ale nie posiadają tutaj żadnych gumowych kołnierzy, które dodatkowo zakryłyby to, co tam się z tyłu dzieje. Niestety na minus grubość blach. O ile na przykład takie szczegóły jak lakierowanie są ok, Tak, po pierwsze, spasowanie elementów jest na bardzo średnim poziomie. Kiedy mamy tutaj założony panel szklany, widać do góry prześwity, ale same blachy są również, co chyba tutaj myślę doskonale widać, niestety cienkie. Tak samo są cienkie blachy na panelu, tym drugim, tak samo cienka blacha jest na samym traju, także obudowa pod tym względem widać, że jest to konstrukcja nawet nie budżetowa, a bardzo budżetowa. Sama grubość szkła też nie jest to najgrubsze szkło, śledzie niestety też wyłamywane. Jak chodzi o filtrację przeciwkurzową, to tak przede wszystkim tak, top mamy cały zamknięty. Tu jest po prostu kawał blachy. Otwory wentylacyjne na froncie znajdują się z boku i tutaj owszem jest siateczka przeciwkurzowa, ale żeby wyczyścić, musimy zdjąć cały front. Na dole również mamy siateczkę przeciwkurzową, ale ona nie jest na żadnej plastikowej tacce i żeby tutaj wyczyścić, ja sobie teraz obrócę to, to zobaczcie, również musimy całość po prostu zdjąć. Nóżki są wykonane z tworzywa, tutaj niewielka guma, ich wysokość jest ok. Tutaj również chciałbym dodać, że nie ma miejsca na otwór, więc dołem kurz się nie powinien tak dostawać, więc ten filtr powinien w miarę sobie dawać radę. Testy, jakie wykonaliśmy, to standardowo pomiary kultury pracy sonometrem umieszczonym w odległości 30 cm oraz pomiary temperatur dla wnętrza obudowy, procesora oraz karty graficznej. Wszystko zarówno w spoczynku, jak i pod obciążeniem i tutaj do obciążenia wykorzystaliśmy grę Metro Exodus. Wyniki troszeczkę są zaskakujące, przynajmniej dla mnie. Zacznę od tego, co zaskoczeniem nie było, czyli od kultury pracy. Biorąc pod uwagę, że mamy tutaj 4 wentylatory już na wyposażeniu fabrycznym obudowy, należało oczekiwać, że pod pełnym obciążeniem ta obudowa nie będzie należała do demonów ciszy, tym bardziej, że materiały, z jakich wykonana jest, są przeciętnej jakości, tak? No, albo inaczej, stal może jest dobra, ale cienka, więc było wiadomo, że ta obudowa, jak chodzi o wibracje czy wytłumianie jakiegokolwiek hałasu ze środka, no ideałem nie będzie i to się sprawdziło. W tej chwili jest to najgłośniejsza i to bez dwóch zdań góruje nad resztą obudowa w całej stawce. Zdecydowanie odradzam ją więc zwolennikom ciszy. Ale niestety nie odbiło się to pozytywnie na temperaturach, bo można było oczekiwać, że skoro mamy 4 wentylatory, no to przecież możemy mówić o dobrze wentylowanej obudowie. Cytując klasyka, nic bardziej mylnego. Temperatura wnętrza obudowy. Zazwyczaj czujka jest umieszczona mniej więcej w tym rejonie, czyli nad kartą graficzną, a przed układem chłodzenia procesora. No i tu zazwyczaj obudowy mają całkiem dobre temperatury, bo jedyne nagrzewanie to jest w zasadzie od karty graficznej, gdzie wiadomo, że ta temperatura naturalnie unosi się do góry. Nie w przypadku TG4, ta obudowa deklasuje w negatywnym tego słowa znaczeniu wszystkich rywali. Pierwszy raz na termometrze widziałem ponad 50 stopni we wnętrzu obudowy, a przypomnę, że krzywa pracy wentylatorów jest identyczna dla wszystkich testów, a wentylatory są podpinane bezpośrednio zawsze pod płytę główną.
Temperatura procesora. Tutaj również jest najcieplej. Tego po części można było się spodziewać, ponieważ cały top jest zamknięty. On się tutaj nagrzewa, tutaj ciepło się gromadzi, mimo tego, że jest jeden wentylator, który to ciepłe powietrze wysysa. Tutaj nie ma żadnych otworów wentylacyjnych i niestety tym samym ta temperatura procesora jest najwyższa. Jak chodzi o temperaturę karty graficznej, to tutaj znalazła się jedna obudowa, którą tą kartę miała cieplejsza, obudowa Aorus od Gigabyte'a, natomiast tuż za nią jest właśnie TG4. Więc niestety na podstawie analizy testów ani nie jest to obudowa cicha, ani nie jest to obudowa, która może się pochwalić dobrą wentylacją, czyli to nie jest również obudowa dla kogoś, kto planuje podkręcanie czy budowę zestawu na wydajnych podzespołach, bo one po prostu będą się tutaj gotowały. Nie jest to również obudowa, która jest wykonana z odpowiedniej grubości materiałów. Tutaj wszystko niestety jest za cienkie. I powiem Wam, że jest to pierwsza obudowa Sharkoona, którą muszę Wam niestety odradzić. Moim zdaniem to nie jest obudowa, która warta jest tych około 250-260 zł. Chyba że ktoś patrzy tylko i wyłącznie na podświetlenie RGB, to spoko, bo te wentylatory są naprawdę rewelacyjne, jak chodzi o ich wygląd, design mi się bardzo to podoba, ale nie pod każdym innym względem. I tutaj zdecydowanie, jeżeli chcecie jakąś taką fajną obudowę z dwoma panelami szklanymi, lubicie Sharkoona, to uważam, że o wiele lepiej jest dołożyć do TG5, która kosztuje raptem około 50 zł więcej. To nie jest duża różnica, a obudowa jest wykonana z grubszych blach, ma więcej miejsca na aranżację okablowania, jest lepiej wentylowana, no generalnie jest lepsza po prostu pod każdym względem. Dlatego TG4 uważam, że do tej pory z wszystkich testowanych przeze mnie obudów Sharkoona jest to obudowa niestety najsłabsza. Moi drodzy, ode mnie na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, hej.